Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Cześć chłopaki, co tam? W porządku, a u ciebie? No dobra, nie będę udawał, nie jest dobrze. No, domyślam się, o co chodzi. Całe szczęście, że mnie tam wtedy nie było. Ej, Jackson, a powiedz mi, co tam ci pani Klaudia powiedziała, jak ciebie przyłapała gołego? Na początku zapytała się mnie, dlaczego jestem goły, a potem powiedziała coś, czego nie zrozumiałem za bardzo. No i później uciekłem, więc tyle. Nie wiedziałem, Jackson, że z ciebie taki Sigma. A przestańcie, chłopaki, nigdy więcej na taką imprezę nie pójdę. I ogólnie mam prośbę, nikomu o tym nie mówcie, dobra? Nie chcę, żeby wszyscy o tym wiedzieli. Trochę za późno, stary, wiesz? Co masz na myśli? No, Spektra już napisała na swoim blogu, że wczoraj wieczorem jakiś chłopak biegał nago po szkole. No nie, nie wierzę. Moja kujońska reputacja została zniszczona, chyba będę musiał zmienić szkołę. Jackson, nie załamuj się tak. Ona napisała tylko, że jakiś chłopak biegał, a nie napisała kto. No to chociaż to. Myślicie, że oni już wszyscy o tym wiedzą? Wiesz co, myślę, że tak, ale jak powiedziałem, nie masz się czym martwić, bo nie napisała kto to. No dobra chłopaki, powiedzmy, że jest okej, tylko że jeszcze jest jeden problem. Niby jaki? Za chwilę będę miał język polski. No i co z tego? A to, że będę miał teraz lekcję z panią Klaudią. A, okej. Nie no, co ty, tym też się nie masz co przejmować. No, podejrzewam, że na pewno nie jesteś pierwszym mężczyzną, którego ona widziała nago. Ale pocieszające, nie zapominaj, że to jest nauczycielka. Nie masz się co załamywać, serio. Dasz radę. Ech, dobra, nieważne. Nikomu o tym nie mówcie i tyle. Idę pod klasę. Luzik, możesz być spokojny.
Cześć dziewczyny, o czym tam rozmawiacie?
Rozmawiamy o golasie, który wczoraj biegał po szkole. A może ty wiesz, kto to był?
Sorry, nie wiem, kto to był, bo to się zdarzyło wczoraj wieczorem, więc chyba ja już spałem.
Szkoda, że ja go nie widziałam.
Przykro mi, serio, nie wiem.
O, to ja mam pomysł. Zapytajmy się po prostu Spektry.
Nie!
Jackson, coś się stało? Dlaczego nie?
No bo uważam, że ten chłopak powinien być anonimowy. Nie wiecie sytuacji, co się stało, dlaczego on był wtedy bez ubrań, więc uszanujmy to, dobrze?
Jestem ciekawa, czy pani dyrektor widziała te nagranie.
Farah, o jakim ty nagraniu mówisz?
No bo w szkole przecież są kamery.
Co?
To ty nie wiedziałeś, że w szkole są kamery?
Jestem skończony.
Doralej, czemu się ruszyłaś? Cofnij się do tyłu.
Miau, o co ci chodzi? Dlaczego bym miała się cofnąć?
Hello, no bo się ukrywam.
Przed kim ty się ukrywasz?
Przed panią dyrektor, bo nie chcę z nią rozmawiać.
Co znowu zrobiłaś?
Ja? Nic, przecież ja nikomu nic złego nie robię. Ej, no o co wam chodzi?
Miau, musielibyśmy ciebie nie znać.
No, jestem popularna.
Ech, dobra, zmieńmy temat. Dlaczego się chowasz przed dyrektorką?
No bo powinnaś kojarzyć, że ja kiedyś chodziłam do Monster High i wyglądałam jak potwór. No i potem zmieniłam szkołę na Ever After High i tak wyglądałam wtedy i tak wyglądam do dziś, bo ten wygląd mi się bardzo podoba. No a dyrektorka chce, żebym się zamieniła z powrotem, tak jak wtedy wyglądałam, jak chodziłam do Monster High. No a ja powiedziałam, że ja tego nie zrobię i tak trochę taka dupcia wyszła.
Okej, żałuję, że zapytałam.
Nie ma sprawy.
Chyba jeszcze powinna odwiedzić ten psychiatryk. Tak mi się tylko zdaje. O, hej Katrin, co tam? Ech, weź, nawet nie pytaj, ja już mam po prostu dość, dość tego wszystkiego. Co się dzieje, Katrin? O co chodzi? Maddie i Bunny. W sensie tylko Maddie, bo Bunny w sumie jest spoko, ale Maddie mnie tak już denerwuje. Maddie? Ale dlaczego? W sensie, no jest ona wariatką i to dość mocno, ale nie groźną, więc...
Mam jej dość za jej bałagan. Ona wszędzie tak rozrzuca swoje rzeczy. Nie mam tam dosłownie swojego miejsca, swojego kąta. Jest naruszana moja przestrzeń osobista. Jak próbuję malować, to nie wiem, hałasuje, rozrzuca wszystkie swoje zabawki. Mam po prostu tego dosyć. No rozumiem cię. No moim zdaniem powinnaś z nią pogadać na spokojnie na ten temat. Ja próbowałam z nią porozmawiać, no ale z nią się po prostu nie da. A poza tym szesnastolatka jeszcze się bawi zabawkami? No wiesz, no każdy robi to, co lubi, w czym się czuje najlepiej. <laughs> No to Maddie, jeżeli ona się bawi zabawkami, no to jak dla mnie to nie jest nic złego. Nie, ale ja muszę iść z tym do dyrektorki, bo albo ja, albo ona musi zmienić pokój, bo z nią się nie da. Ja bym na twoim miejscu jeszcze raz, ten ostatni raz, spróbowała na spokojnie porozmawiać z Maddie i wtedy jak się nic nie uda, to wtedy pójdziesz do dyrektorki. No dobra, ten ostatni raz, ale to po lekcjach.
Dobra, jest tutaj.
Nie jestem pewna tego, czy wszystko jest już oczywiste?
No a co byś chciała jeszcze wiedzieć? Przecież wszystko jest już jasne, wszystko jest wyjaśnione. Poza tym Bi jest świadkiem, no to tym bardziej oczywiste, że to wszystko ona zaplanowała i chciała po prostu nasz ten związek zniszczyć.
No dobra, to chodźmy. Chcę już mieć to za sobą.
No i dobrze, bo już miałem dość tego, jak mnie tak obrażali.
No, tylko ja się teraz trochę boję.
Bi, czego ty się boisz? Idziemy wszyscy razem.
No tak, ja to wszystko rozumiem, tylko że obawiam się, że jak to się wszystko skończy, to Amanita i Fable nie dadzą mi dalej spokoju. Spokojnie, Bi, jesteś z nami i nie pozwolimy, żeby ciebie tak traktowały. Dziękuję wam.
Dobra dziewczyny, idziemy.
Amanita, oglądałeś może drugi sezon Squid Game? O jakim ty chińskim gównie do mnie gadasz? Ja takiej chińszczyzny nie oglądam. To według ciebie co jest warte do obejrzenia? Coś mi polecisz? Siebie w lustrze. Okej. Ej, Amanita, Hunter i Venus do nas idą.
No jak tam moje Skibidi Sigmy?
Po jakiemu to niby było?
A, nieważne. Ej, ludzie, potwory, podejdźcie tutaj. Mamy coś z Venus ważnego do powiedzenia.
Co wy tutaj wyprawiacie?
Zaraz się dowiesz.
Chciałabym coś ogłosić. Chciałam ogłosić, że ja i Hunter udawaliśmy rozstanie, tak naprawdę byliśmy cały czas razem, a to tylko dlatego, że Amanita chciała nas rozdzielić. Co? Jakie ty głupoty opowiadasz, Venus? Ja nie mam nic z tym wspólnego.
Amanita, nie udawaj, że ty nie masz nic z tym wspólnego. Ty i Fable żeście wszystko zaplanowały, najpierw żeście mnie uśpiły, potem zrobiłyście zdjęcie z Bi, że to niby ja zdradzam ją z Venus. A potem co? Chciałyście te zdjęcia wszystkie pozawieszać po całej szkole tylko dlatego, żeby Venus ze mną zerwała. Bo co? Bo ci przeszkadza, że razem jesteśmy? O co ci w ogóle chodzi, dziewczyno?
Tak, to jest prawda. One uśpiły Huntera i potem kazały mi się koło niego położyć i musiałam udawać, że go całuję, a one robiły zdjęcie. To było wszystko udawane? To nieprawda, to jest wszystko zmyślone. Fable, powiedz im prawdę. Amanita, ja już swoje zrobiłam, radź sobie sama. Fable, co ty teraz do mnie mówisz? Ja wypełniłam swoje zadanie, teraz musisz sobie radzić sama. Fable, czekaj!
No i co teraz masz na swoją obronę?
A dajcie mi święty spokój. Amanita, co się dzieje? Dlaczego chciałaś, żebym zerwała z Hunterem? Ty tego i tak nie zrozumiesz. Amanita!
Tego to się nie spodziewałem.